Zapraszam na kanał Cynicznie po polsku. Dziękuję również pięknie za wszystkie subskrypcje i polubienia.
Po pierwsze, Brytyjczycy już wcześniej sygnalizowali, że przekażą systemy Storm Shadow broni, która ma nominalnie zasięg w granicach 590 km, nawet nieco więcej. Z tym, że Brytyjczycy przestrzegają takiego reżimu związanego z eksportem tego typu broni rakietowej i tam jest limit dotyczący broni o ciężarze powyżej 500 kg i właśnie powyżej 300, zasięgu 300 km. W związku z tym tego typu pocisk, który waży zdecydowanie powyżej tony, a który, jak wspomniałem, ma zasięg sięgający powyżej 500 km, z uwagi na tego typu ograniczenia w tej wersji eksportowej ma swoje ograniczenia właśnie sięgające 290 km. Zresztą w tej formule Brytyjczycy sprzedali Arabii Saudyjskiej te systemy użyte w Jordanii podczas tamtejszego konfliktu. W związku z tym to są systemy sprawdzone. Pierwszy raz Brytyjczycy użyli tego typu broń, pociski ziemia, powietrze w 2003 roku podczas wojny irackiej, podczas konfliktu irackiego, bomby podwieszane pod brytyjskie Tornado. Z tym, że ten pocisk ma nieco odmienną specyfikację w zależności od państwa, które wykorzystuje i produkuje. Brytyjczycy mają właśnie nieco odmienną. Pocisk używany przez Miraże francuskie, produkowany na potrzeby armii francuskiej, ma nieco inną specyfikację, ale jest to broń rzeczywiście wyjątkowo nowoczesna, sprawdzona, która była używana wielokrotnie, także Włosi użyli ponad 30 tego typu pocisków podczas wojny czy konfliktu w Libii. W związku z tym jest spora wiedza co do trafności i celności tego typu systemu. Silna głowica o Takim o wartości ponad 450 kg ładunku burzącego, wystarczająca na przykład, aby uderzyć i zniszczyć konstrukcję mostu nad Cieśniną Kerczeńską, czyli tego mostu, który już raz udało się Ukraińcom w istotny sposób uszkodzić. I oczywiście podejrzewam, że to, a także inne elementy, które zostały w tej chwili, są w trakcie przekazywania stronie ukraińskiej, spowodowały, że doszło do pewnej zmiany, jeśli chodzi o konfigurację przygotowań do ofensywy. Po prostu Ukraińcy być może będą grali o wszystko, czyli o to, aby skutecznie uderzyć czy sparaliżować Krym, odcinając główne pasy logistyczne. Szczególnie ważny jest ten pakiet dotyczący obrazowania satelitarnego. Tu Amerykanie na samym początku mieli pewien problem, bo kwestią kluczową było dostarczanie w czasie realnym bardzo istotnych informacji dotyczących przemieszczenia wojsk rosyjskich właśnie głównie z rozpoznania satelitarnego. Tutaj Amerykanie tuż przed konfliktem wysłali dodatkowe satelity. W trakcie także Rosjanie próbowali w jakimś tam stopniu uzupełnić fatalny stan, jeśli chodzi o ich systemy rozpoznania satelitarnego. Wystrzelili w ślad za amerykańskim satelitą własną konstrukcję, z którą później mieli problemy. Ale rzecz w tym, że w sposób oczywisty tego typu informacje są strzeżone klauzulami tajności w amerykańskim systemie i nie mogły być dostarczane w szybkim tempie. Usunięcie tego typu klauzul wymaga procedowania, wymaga pewnych procedur. W związku z tym Amerykanie wymyślili taką kooperację z firmami komercyjnymi, które w bardzo dużą ilość tego typu informacji dostarczały w oparciu o komercyjne satelity. One niewiele ustępują jakością, jeśli chodzi o dostarczane informacje, jakość obrazu satelitom wojskowym. No i w ten sposób zbudowano ogromne przedsięwzięcie i właśnie elementem dodatkowym w tej chwili z oczywistych powodów związanych z tą sytuacją, z którą mamy do czynienia, a więc przygotowaniami do dokonania ofensywy czy kontrofensywy przez siły ukraińskie, jest dostarczenie tego typu dodatkowego pakietu, aby tego typu informacje docierały w czasie rzeczywistym i pozwalały na szybsze rozpoznawanie ruchów wojsk po stronie rosyjskiej, przemieszczanie ruchu wojsk, aby wykorzystać ten element zaskoczenia. Jak pamiętamy, Ukrainie udało się wówczas Poprzez uderzenie na dwóch zasadniczo odmiennych obszarach frontu, a więc charkowski, chersoński, doprowadzić do zasadniczego rozdwojenia potencjału rosyjskiego. To zaskoczenie, które było efektem ofensywy charkowskiej, sukces tej ofensywy był także pewnym zaskoczeniem dla generała Syrskiego, Aleksandra Syrskiego, który dowodził operacją kijowską, który właśnie dowodził jako dowódca wojsk lądowych operacją charkowską, ofensywą charkowską. I oni mieli świadomość, że ta ofensywa nie rozwinęła się dalej, mimo tego, że Syrski zdecydował się na pociągnięcie maksymalne tej operacji poza linię przewidziane wcześniej, ze względu na rzeczywiście zaskakujące rezultaty tej ofensywy, ale po prostu zabrakło im amunicji, rezerw, sprzętu. W konsekwencji ta ofensywa została wyhamowana. I w tej chwili między innymi to jest kluczowa kwestia, aby zagwarantować odpowiednią ilość amunicji. Tutaj bardzo istotny przekaz, ten, który przekazał prezydent Czech, człowiek, który ma duże doświadczenie jako generał pierwszy, który z tych państw obszaru Układu Warszawskiego, byłego obszaru Układu Warszawskiego, stanął na czele Komitetu Wojskowego NATO, czyli najważniejszej struktury wojskowej. Był człowiekiem numer 2 po sekretarzu generalnym Sojuszu. I otóż ta jego wizyta w strefie przyfrontowej i rozmowy właśnie z Syrskim, z generałem Załużnym, który jest głównodowodzącym operacją, ze sztabem po prostu ukraińskim, sądzę, że skutkowały tym, że Ukraina jeszcze uzupełniła swoje zasoby, dlatego że on ostrzegał, aby Zachód nie wywierał przesadnej presji. On na pewno obiecał Putinowi pełne, skuteczne zwycięstwo. To można nawet domniemywać, jaką datę wyznaczył i podejrzewam, że gwarantował niemal swoją głową, że jego siły, jeśli dostaną odpowiednie wsparcie, do tego dnia zwycięstwa właśnie opanują to miejsce, które stało się symbolem najdłuższej wojny, najdłuższej operacji zdobywania miasta w tej dramatycznej wojnie. W związku z tym w jakimś tam stopniu Prigożyn postanowił chyba zrzucić winę za klęskę tak naprawdę tej swojej operacji, w której zginęło dziesiątki tysięcy Wagnerowców. Tutaj strona rosyjska, a większość sił to są właśnie siły Wagnera, w kluczowych momentach dysponowała potencjałem sięgającym nawet 40 tysięcy zaangażowanych w walkę. Oni na samym początku, aktywność ich rozciągała się na linii frontu sięgającej ponad 100 kilometrów. Później się to skurczyło zaledwie do kilku kilometrów i to rzeczywiście straty, jakie oni ponieśli, były koszmarne. W związku z tym Prigożyn postanowił zaatakować z jednej strony Ministerstwo Obrony, wiadomo, zaatakować Szojgu, mówiąc, że to jest nie Ministerstwo Obrony, tylko Ministerstwo Intryg, że właśnie wszystko zrobili, żeby nie dostarczyć odpowiedniej ilości amunicji. No i między innymi właśnie formacje, które rzekomo podlegały Ministerstwu Obrony, a więc Gerasimowowi, Szojgu, uciekły z pola walki. 72. Brygada Strzelców Zmotoryzowanych tej słynnego trzeciego korpusu, tego korpusu, który tworzony był latem ubiegłego roku, aby uzupełnić straty, aby wprowadzić do działań ten, który został rozbity, zdziesiątkowany podczas właśnie charkowskiej operacji. On w tej chwili oskrzydlał, czyli gwarantował osłonę dla grup Wagnera, no i oni dali drapaka. Rzeczywiście normalnie po prostu uciekli. Uciekli z wielu powodów. Nie czas tu wchodzić w kulisy tego typu sytuacji, ale to doprowadziło do wściekłości Prigożyna, bo teren, który on okupił stratami, jak on ocenia, śmiercią ponad 500 żołnierzy, no właśnie 72. Brygada podlegająca Monowi po prostu uciekła. I on podejrzewał, że to też była jakaś intryga. W związku z tym pozwolił sobie nie tylko na atak na Ministerstwo Obrony, ale wręcz zaatakował Putina, mówiąc, że tego typu filozofia, żeby oszczędzać amunicję, że trzeba oszczędzać z myślą o tym, co się tam dalej będzie działo, to jest głupia polityka. No i wręcz użył takiego, cały czas określał Putina pojęciem, które funkcjonuje w Rosji, czyli dziadek. No i w którymś momencie stwierdził, że oni tam, użył grubiańskiego określenia na to, co oni tam robią na tym Placu Czerwonym, a tutaj ludzie giną. No i powiedział, że co będzie, jak te działania dziadka okażą się no, takimi działaniami I tu użył takiego określenia pod adresem Putina, że to dziadek Dupek, no po prostu dziadek Dupek. No i się zaczęły spekulacje, kogo miał na myśli, mówiąc o tym dziadku Dupku, chociaż wszyscy w Rosji wiedzą, że właśnie ksywą Putina jest dziadek. No, frustracja z jednej strony Kremla, manifestowana w ten sposób, że się pojawiła cała czereda specjalistów, którzy mówią, że H-47M2 Kinżał jest nie do zestrzelenia, bo ta rakieta, która leci z szybkością do 10 machów, czyli no ponad 12 250 kilometrów na godzinę, czyli pokonuje zasięg tego Kinżała, to jest w granicach 2000 kilometrów, czyli te 2000 pokonuje w mniej niż 10 minut. Jaka to broń może zestrzelić coś tak szybkiego? No ale oczywiście to jest taka niby broń hipersoniczna, to jest pocisk wystrzeliwany z samolotu i w pierwszym stadium, wtedy kiedy istnieje jeszcze stosunkowo rozrzedzone powietrze na wysokim pułapie, rzeczywiście on osiąga w tej pierwszej fazie stosunkowo dużą szybkość, ale jak analizowano jego stop, z którego jest skonstruowany, no ma duże problemy z dawaniem sobie rady na tym etapie z tego typu oporem powietrza i stopniowo on po prostu wytraca swoją szybkość. W związku z tym nie jest to taka rewelacja. On zresztą po raz pierwszy został przedstawiony właśnie podczas takiego wystąpienia Putina w 2018 roku, gdzie ten Surowikin, ten barbarzyńca, o którym pamiętamy, ten, który zresztą przygotowywał od jesieni umocnienia na wypadek, gdyby miała się powtórzyć operacja w stylu tej wielkiej ofensywy charkowskiej. Otóż to Surowikin przedstawił ten jako głównodowodzący wojskami powietrzno-kosmicznymi Federacji Rosyjskiej, chwalił się tym super nowoczesnym kinżałem. No i później w 2018 roku, właśnie 9 maja, podczas owej defilady zwycięstwa samoloty rosyjskie MiG-31K właśnie wyposażone w zdolność przenoszenia tych kinżałów przeleciały nad trybuną, no i rzeczywiście to miało zrobić wielkie wrażenie. Zresztą Rosjanie te MiGi 31K właśnie z kinżałem przenieśli tuż przed uderzeniem na Ukrainę do czegoś, co się do niedawna jeszcze nazywało Kaliningrad, a co w tej chwili w polskiej geografii zmieniło też Zmieniło nazwę na Królewiec, co wywołało również furię w Moskwie, no bo jak to możliwe, żeby Polacy zmieniali nazwy geograficzne, wracając do nazwy historycznej. Prokurator generalny Stanów Zjednoczonych otworzył drzwi, to jest początek. W tej chwili to są aktywa jednego z tych oligarchów rosyjskich, te aktywa, które Stany Zjednoczone przejęły, aktywa Małofiejewa. No ale to jest początek pewnego procesu. Zresztą prokurator Garland równocześnie przybywając do Kijowa tuż przed ogłoszeniem tego typu wydarzenia, on tutaj nagle przybył. Podejrzewam, że także ze względu na to, co przekazał stronie kijowskiej, mianowicie spektakularny wynik operacji dokonanej przez wywiady 5 zachodnich państw, polegającej na zniszczeniu super sieci szpiegowskiej rosyjskiej, kierowanej i kontrolowanej przez FSB. Ten system wymyślony, skonstruowany już praktycznie za czasów Patruszewa i Putina w 2003 roku rozpoczęto pracę nad takim systemem Snake, który wnikał w systemy komputerowe całego świata. W momencie, w którym udało się Amerykanom złamać tą całą architekturę i przeniknąć ją, to po prostu przekazali sygnał, czy też polecenie do samozniszczenia tego programu i w konsekwencji w krótkim czasie na całym świecie, w ponad 50 państwach, system, który przeniknął także do państw ze struktur NATO, który przekazywał ogromne ilości informacji tajnych, wywiadowczych dla Rosji. No, w momencie właśnie szczególnym, a więc 9 maja podczas owej defilady zwycięstwa został wysadzony w powietrze i Rosja za jednym zamachem straciła ogromne aktywa wywiadowcze rozmieszczone na całym świecie właśnie poprzez ten system. Ciekawy tekst się ukazał autorstwa białoruskiego opozycjonisty Schreibmana, który mówi, że Rosja jest już na tej dokładnie drodze, którą zmierzała Białoruś, stając się dzisiaj no, absolutnie reżimem, który zmiażdżył wspólnotę, zmiażdżył działania opozycyjne i że Jeśli chcemy wiedzieć, w którą stronę Rosja putinowska zmierza, to uważnie możemy spoglądać na współczesną Białoruś, bo to jest ta przyszłość, która czeka Rosję. Tu niestety ten wyrok wydany na Tuszkanowa, młodego chłopaka 28-letniego, byłego właśnie historyka, który został wyrzucony z pracy za to, że wspierał czy też protestował w sprawie Nawalnego. Przypomnijmy, też spektakularna historia tego opozycjonisty, to co się z nim w tej chwili dzieje, w jaki sposób jest traktowany przez reżim putinowski. Putin stara się stosować taką metodę stopniowego niszczenia opozycji, nieradykalnych metod, na razie wybiórczo, na razie symbolicznie, tak aby przemawiać do wyobraźni, aby wskazywać innym, jaki los ich czeka. W związku z tym to jest takie naprawdę bardzo, bardzo świadome budowanie krok po kroku czegoś, co będzie takim reaktywacją systemu no nie stalinowskiego, bo to będzie coś na kształt rzeczywiście reżimu hitlerowskiego, jeśli weźmiemy pod uwagę wiele elementów realizowanych przez to państwo, ale także jeśli przeanalizujemy wypowiedzi samych rosyjskich opozycjonistów, to oni dzisiaj określają miejsce, w którym dzisiaj Rosja się znajduje, jako właśnie państwo, wzorcowe państwo faszystowskie, zmierzające właśnie do tego typu reżimu, do tego typu takiego radykalnego zastraszania obywateli. Ta skala w tej chwili budowania presji niszczących tych, którzy mają odwagę, właśnie tacy młodzi ludzie jak Tuszkanow do oporu, to przypominają rzeczywiście najczarniejsze okresy, nawet przecież nie tego Związku Sowieckiego czasów Breżniewa czy tego rozkładu ostatniej fazy Gorbaczowa, ale to jest naprawdę coś, co jako żywo przypomina czasy stalinowskie, gdzie za dowcip można było pójść na wiele lat nie do więzienia, tylko do obozów pracy, bo tam właśnie trafia ten młody chłopak, którego nie złamano. On jeszcze na sali rozpraw, kiedy no, teoretycznie dano szansę pokajania się, poproszenia o łaskę wobec tego Putina czy tego państwa rosyjskiego. On powiedział, że był przeciwko tej wojnie, ta wojna jest zbrodnią, jest przestępstwem i jasno to deklaruje. Więc
Panie profesorze, musimy już kończyć.